Witam was w pierwszym odcinku na kanale Loti. Na tym kanale będziemy nagrywać Robloxa, jak tutaj widzicie, jesteśmy w gierce Plants vs. Brainrots. No chyba większość osób wie, o co chodzi, tak jest, tutaj sobie zbieramy nasze brainroty, zbieramy sobie, kurde, planty, kupujemy sobie planty, kupujemy sobie jakieś sprzęty do walczenia o... Kupujemy sobie planty, kupujemy sobie jakieś tutaj nasze wyposażenie, żeby walczyć z brainrotami, ale to myślę, że już każdy wie, o co w tej gierce mniej więcej chodzi. No i co? Ostatnio był admin abuse, tak? Był update'ik w sobotę. Wkrótce opowiem wam, co się tutaj zmieniło nowego, co dodali, co tutaj zostało wprowadzone. Przede wszystkim mamy admin chesta, którego możemy odblokować poprzez wykonywanie naszych tutaj tasków. Mam tak, kill 1000 brainrots, no to musimy zabić 1000 brainrotów na tej naszej planszy. Sfuzować 5 brainrotów, do tego musimy właśnie tutaj użyć tej maszyny, którą możemy sobie tutaj fuzować brainrociki nasze. Potem mamy otwórz 5 paczek kart, które możemy właśnie tutaj zdobyć poprzez codzienne nagrody, albo sobie kupić jak chcemy, nie wiem, możemy zobaczyć, tutaj za Robux sobie kupić nasze paczuszki. Potem mamy kup 1000 nasion, czyli musimy od tego ziomeczka tam kupić sobie nasze nasionka. Tutaj 7 paczek otworzyć kart i kupić 250 sprzętu właśnie u tamtego drugiego ziomeczka. Ale celem tego odcinka nie jest omówienie update'u, tak? W tym odcineczku przygotowałem coś naprawdę, naprawdę potężnego, ponieważ otworzymy sobie ponad 320 mem jajuszek. Tak jest, dokładnie. Te, które były w poprzednim update'cie za Robuxy, tutaj mamy, proszę bardzo, tak one się prezentują. Przepraszam widzowie, źle powiedziałem, nie otworzymy sobie tylko memowych jajuszek, ale mamy także secret tutaj jajuszka. Proszę bardzo, mamy tutaj 15 zwykłych, 2 neonowe i tak dalej, i tak dalej. Będziemy podczas po prostu tego odcinka sobie to otwierać wszystko, zobaczymy, co nam dropnie. W tamtym update'cie te jajuszka, które właśnie trzymam w ręce, kosztowały chyba 300 robuxów za sztukę, a ja ich nazbierałem no ponad 200 na spokojnie, więc myślę, że kurde, odcinek będzie gruby. Myślę, że mogę wam teraz obiecać, że jeśli trafimy najlepszego brainrota, to rozdam wam go w kolejnym odcinku albo na jakimś live'iku, zobaczymy, zobaczymy. I właśnie, a propos giveawaya widzowie, pod tym odcineczkiem z okazji inauguracji kanału właśnie rozdam wam takiego oto Six Sevena. Wystarczy napisać swój nick w komentarzu, no i dogadamy się jakoś, w następnym odcineczku zrobię po prostu wyniki, dogadamy się w kwestii właśnie rozdania tego Six Sevena. Myślę, że na dobry początek taki nie jakoś mega dobry, ale taki Six Sevenik zawsze mile widziany. I bez zbędnego przedłużania widzowie, zapraszam was do openingu ponad 320 jajuszek różnego rodzaju. Tak więc ja już nie przedłużam i robię wam timelapsa.
Okej, no widzowie, otworzyłem w tym momencie 8 jajuszek, no i niestety nic nie wyleciało, same Armini, Bodybuildini, no które chyba sobie usunę, bo nie oszukujmy się, kto by takie chciał. A nie, przepraszam, dwa jeszcze takie rekin konie wypadły właśnie, więc no myślę, że słaby drop na razie, usuniemy sobie w tym momencie właśnie przy was, żeby było miejsce na inne po prostu brainroty. No i co, lecimy dalej, nie przedłużam. Okej, widzowie, jesteśmy po prawie 100 jajuszkach, no i zobaczmy, dropnął jakiś tutaj dobry brainrot i widzę już, że jest Breda Szczur, który był chyba najrzadszy właśnie w tym jajuszku. O dziwo, nie jest on jakiś mega dobry, ponieważ te jajuszka były chyba w poprzednim update'cie dodane, więc no wiadomo, ale zawsze coś, tak? I tutaj chyba nic ciekawego, no jeszcze jeden szczur. Myślę, że nawet dobry dropik póki co. Szczerze, ja sobie tylko tutaj dodam do ulubionych nasze szczury i resztę sobie usunę, bo no nie oszukujmy się, nic tutaj się za bardzo nie przyda z tych brainrotów, patrząc na to, jakie po prostu mam obecnie, czyli tutaj jakiś Upside Down 6-7, który ma prawie 600 tysięcy dolarów na sekundę. To jest naprawdę ogromna ilość. No i co? Ja nie przedłużam, otwieramy dalej. No i co? Widzimy się potem. Okej, widzowie, w tym momencie skończyliśmy otwierać wszystkie normalne memowe jajuszka. No i co? Zobaczmy sobie, czy dropnęła jakaś sowa. Tak, właśnie sowa. Przed chwilą wam mówiłem, że ten szczur jest najlepszy, ale właśnie się dowiedziałem, że ta sowa właśnie jest najlepsza. Więc sprawdźcie sobie, ile dropnęliśmy. Uuu, powiem wam, że ta sowa rzeczywiście jest dobra. 58 tysięcy na sekundę to nie jest taki zły wynik, naprawdę. Nie wiem, czy ona... Tak, oczywiście ona się tutaj kwalifikuje do naszych tutaj brainrotów, więc myślę, że sobie ją, kurde, potem założymy. No i co, widzowie? W tym momencie lecimy otwierać resztę jajuszek. Myślę, że teraz dopiero odcinek się rozkręci, ponieważ mamy inne, lepsze wersje tych jajek. Mamy tak, Rainbow, memowe jajuszka, mamy tutaj tajemnicze, ale to jest w ogóle inne jajko, ale też jajeczko. Tutaj mamy po prostu jajko z secretami, tutaj mamy neonowe jajko z secretami, frozenowe mem jajuszko, czyli możemy właśnie dropnąć taką sowę frozen, to było naprawdę, naprawdę mocne. Dalej mamy 15 diamentowych mem jajuszek, to też jest tutaj jak najbardziej super. Dalej mamy dwa upside downowe memowe jajuszka, właśnie nie wiem, czy są memowe, czy są te godowe, takie boskie jajka. No ale zobaczymy w openingu dalej. Mamy jedno magmowe szczęśliwe jajuszko, to też jest naprawdę potężne jajko. Potem mamy 9 złotych tajemniczych jajek, czyli jajek po prostu z secretami. Dalej mamy diamentowe jajko z secretami. Tu mamy tęczowe jajko z secretami.
Mamy 17 rubinowych memiejuszek, czyli możemy sobie właśnie taką sówkę dropnąć rubinową. Mamy 109 golden jajek. Naprawdę jeszcze dużo przed nami openingu. Mamy dwa upside down, tak, to są memowe właśnie jajuszka, tamte były godowe, czyli mamy dwa upside down memowe jajuszka. No i na końcu mamy 7 neonowych mem jajuszek, więc naprawdę jeszcze dużo zostało do openingu. No i co? Ja myślę, że teraz zabierzemy się za goldy. Bez żadnego przedłużania. Widzimy się w podsumowaniu. Okej, widzowie, w tym momencie skończyły się nasze golden jajuszka. No i co? Sprawdźmy sobie, ile naszych sówek. Zapomniałem, że mi się tutaj kliknęły ustawienie najlepszych brainrotów. I właśnie jak widzicie, dwa goldeny tutaj nam siadły. 56, 50 tysięcy, no to mniej niż ten zwykły, więc tutaj akurat się jakoś nie pofarciło. No ale jak najbardziej na jakiegoś giveawaya, tak jak wam obiecywałem dzisiaj na początku odcinka. Ale to pod koniec poznać szczegóły, jak możecie właśnie sobie albo takiego, albo takiego jakiegoś następnego, którego dobrego sobie trafimy, jak możecie go dostać. Ok, więc przejdźmy sobie tutaj dalej. Następne już jak otworzymy, myślę, że będą to te secret jajeczka, ale to sobie już otworzę z wami, bo jest ich mało, jest ich tylko 15, więc zaczynamy sobie otwierać. Tutaj mamy w miarę ciekawe brainroty, nie są to jakieś, wiadomo, topowe, ale na przykład Garamara mam jest, który jest naprawdę dobrym brainrotem. Pierw nam dropnął Latomatrio i on jest słaby, no nie oszukujmy się. Nie, dobra, widzę, ja powiem tak, skipnę wam te zwykłe jajuszka tajemnicze, bo one są też w sumie średnio ciekawe. I po prostu powiem wam, co trafiłem, więc widzimy się zaraz, yo! Okej, widzę, w tym momencie skończyły nam się jajuszka. Zobaczmy tak pokrótce, co tam dropnęło. Same Latomatrio, Garamara mam i dosłownie to wszystko. Więc tutaj myślę sobie, te sekrety usuniemy nawet w tym momencie, szczerze nie są jakieś wybitne, a więc sprzedajemy sobie nasze sekreciki. W tym momencie możemy sobie otworzyć, wybierzmy sobie szczerze te najciekawsze. Otwórz sobie te boskie upside downy jajuszka, więc klikamy i uwaga, jaki nam tutaj brainrot go dropnie upside down. Myślę, że on naprawdę będzie dobry, chociaż w sumie zaraz się przekonamy i tralala, niestety tylko 12 kilo. No i nie sądzę właśnie, nie sądzę, że on będzie jakiś dobry, ale zawsze do indeksu się przyda, więc nie narzekamy, nie narzekamy. No i co, otwórzmy sobie drugie to upside down jajuszko, tylko gdzie ono było? O, tutaj mamy drugie upside down jajuszko, boskie właśnie. Zobaczymy, co on dropnie. No i co? Uwaga, uwaga. I dropi nam Kiwi Simo. No niestety to też nie jest dobry traf. 2 tylko tysiące dolarów na sekundę. No nie oddało, nie oddało. Ale nie przedłużajmy, lećmy dalej. Otwórz sobie teraz neonowe secret jajuszka. No i co? Tu już naprawdę taka ewolucja może nam coś przynieść, może być dobra. Chociaż to też są tylko takie sekrety, więc w sumie Zobaczmy, no i nam Garamarama wypadł Neon, no i to jest tylko 13 tysięcy. Może na jakimś live'iku je rozdam, bo szczerze to jest totalnie nieprzydatne. Myślę, że dla większości z was też, no ale może ktoś nie ma akurat w indeksie, więc zachowamy sobie go tylko i wyłącznie dlatego, żeby właśnie rozdać komuś z was. Sobie przejdziemy do tych tajemniczych właśnie Rainbow jajuszek. Zobaczmy, co dropnie, jaki tutaj Rainbow Secrecik nam poleci. Uwaga, uwaga, mamy w tym momencie Garamarama, okej. On, z tego co pamiętam, dużo dawał w wersji Rainbow. A, ten nie daje jednak tak dużo, 12 tysięcy. Zachowam sobie go oczywiście, ale spodziewałem się tutaj, kurczę, czegoś lepszego jednak. No i co, dokończmy sobie te jajuszka otwierać w tym momencie. Uwaga, uwaga, co nam poleci? Los Tralaleritos Rainbow, 15 kilo. O nie, to jest gorsze od Garamarama. Tego wam nie będę teraz dawał, bo myślę, że nikt nie będzie go chciał. I co? W tym momencie nam zostało chyba ostatnie jajeczko tajemnicze. No i co? Otwieramy sobie, uwaga, uwaga, co nam poleci. I mamy kolejnego Garamarama i tu już 30 kilo jest i powiem wam, że to jest dobry traf. 30 prawie tysięcy na sekundę, to już jest naprawdę spoko trafik. Też do rozdania oczywiście pójdzie, bo mi taki brainrocik jest po prostu niepotrzebny. I co widzowie, w tym momencie myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy przejść do tych dwóch ostatnich upside down memowych jajuszek, których naprawdę jeśli by wyleciała ta sowa, to by było potężnie. Klikamy, uwaga, uwaga, co nam poleci? Oby sowa, oby sowa, proszę gender, proszę, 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 proszę. No niestety mamy rekina konia, który daje 15 tysięcy na sekundę, nie jest to zły wynik. Oczywiście go sobie zachowamy, ale liczyłem na kurde tutaj naszą sówkę tutaj. Co? Ostatnie jajeczko. Ostatnie jajeczko otwieramy. Co nam poleci? Uwaga, uwaga. W tym momencie i mamy szczura, okej, okej. Mamy szczura 9% i on daje 45 tysięcy na sekundę. Jak najbardziej spoko trafik. Zachowujemy sobie go. Nie jest zły ten opening póki co. Mogło być naprawdę gorzej. No i co widzowie, myślę, że z tego odcinka to było na tyle. Wiadomo, nie otworzyłem dokładnie tych wszystkich jajuszek, które wam mówiłem, ale po prostu stwierdziłem, że nie mają one za bardzo sensu, żebyście to oglądali. Otworzę sobie poza odcinkiem i po prostu na live jakimś, jeśli będę robił, albo w następnym odcinku wam pokażę, co ciekawego dla was przygotowałem. A w tym odcineczku, jeśli chcecie wygrać takiego Upside Down Breada Rata, to wystarczy, że napiszecie swój nick w komentarzu, zostawicie łapeczkę w górę, suba na dobry start kanału i napiszecie chcę szczura. Wyniki będą w następnym odcineczku. No i co widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Do następnego, siemano. Na koniec jeszcze widzowie chciałem was bardzo przeprosić za ten nieprofesjonalny montaż, ale powiem wam szczerze, dopiero się uczę, to jest mój pierwszy filmik, który w ogóle kiedykolwiek, szczerze tak na poważnie, w miarę zmontowałem, taki długi. Dlatego myślę, że z biegiem czasu będzie się to jakoś naprawiało, może znajdę jakiś montaż, też to wszystko pójdzie w fajną stronę. Także przepraszam, myślę, że wam to nie będzie aż tak przeszkadzać. No i co? Trzymajcie się, yo!